Dziś mamy prosty i pyszny przepis. Zupę z dyni. Będzie nam potrzebny bulion warzywny. Mamy o nim shorta. Zobaczcie proszę. Bierzemy cebulkę, obieramy i kroimy. Obieramy i siekamy czosnek. Musimy wyjąć miąższ z dyni i pokroić go w kostkę. Pachnie jak arbuz. <laughs> Zdejmujemy skórkę. Kroimy w kostkę. Stawiamy garnek z grubym dnem na małym ogniu. Wlewamy dwie łyżki oliwy z oliwek, wsypujemy cebulę i czosnek. Lekko podsmażamy. Dodajemy dynię. Wsypujemy jeszcze pół łyżeczki soli i smażymy około dziesięć minut. Wlewamy bulion warzywny i gotujemy dziesięć piętnaście minut, aż dynia stanie się miękka. Zdejmujemy z ognia, lekko studzimy, a potem miksujemy zupę blenderem na gładką masę. Dodajemy śmietankę. Nasza zupa jest już gotowa. Można ją podawać z grzankami, a także dodać trochę pestek dyni. No to próbujemy. Pyszne!
Jest taka lekko słodkawa.
Bardzo pyszna. No to smacznego wszystkim! Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i zostawić lajka pod tym filmem. Pa, pa! Pyszne!